Dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. I tak jak zapowiadałem, we wtorki chciałbym się spotykać z Wami troszeczkę w inny sposób, przychodząc do Was z pewną wiedzą i wiadomościami, które można będzie wykorzystać w naszych czynieniach, w domach, w troszeczkę taki sposób i medyczny, leczniczy i pielęgnacyjny. Kochani, nadchodzi wiosna już wielkimi, wielkimi krokami. U mnie w ogrodzie niedawno zakwitły krokusy i tak właśnie mnie troszeczkę natchnęło, aby dzisiaj przyjść do Was z informacjami na temat krokusów, no i szafranu. Szafran jest to jedna z najcenniejszych, najdroższych przypraw świata. Szafran był już znany w starożytnej Persji, w starożytnej Grecji. Był otoczony bardzo dużą ochroną i z bardzo wzmożoną uwagą i odpowiednią atencją uprawiany. Jeśli chodzi o zaistnienie szafranu w Europie, to tutaj zasługi ma Wenecja. Zresztą Wenecja swego czasu była nazwana miastem szafranu, krainą szafranu. Szafran był używany głównie do czy magii miłosnej, magii przyciągającej, ale też i był uważany za zioło, za roślinę od bardzo trudnych spraw. Mówimy o sprawach medycznych. Szafran ma bardzo duże właściwości takie antybakteryjne, oksydacyjne, regenerujące. Działa bardzo silnie antybakteryjnie, tak jak powiedziałem, ale też i przeciwnowotworowo. Jego skład zapobiega właśnie rozwojowi tkanek nowotworowych, działa bardzo silnie regenerująco na nasz organizm. W bardzo dawnych czasach był uważany i używany za niezwykłą roślinę, za niezwykłe zioło, przyprawę. Od spraw bardzo takich beznadziejnych, bardzo trudnych używano szafranu do leczenia między innymi czarnej ospy i jako takie antidotum na rzucony zły czar, na klątwę, na to, aby wzmóc siły witalne człowieka, aby miłością mógł pokonać i odegnać zło, którego opanowało. W dzisiejszych czasach, kiedy medycyna poszła już bardzo, bardzo do przodu, mamy wiele badań naukowych, szafranu używa się głównie do leczenia schorzeń związanych z takim układem immunologicznym. Mówimy tutaj o astmie, o alergii, o zaburzeniach gospodarką hormonalną. Tutaj szafran, wyciągi z szafranu są bardzo przydatne i bardzo pomocne w łagodzeniu takich skutków związanych z cyklem kobiecym, czyli gospodarką hormonalną, z cyklem menstruacyjnym. Używa się też, zresztą używało się już od dawna szafranu w takich trudniejszych dla kobiet chwilach, czyli chwilach jakichś ciężkich miesiączek. Był też używany w celu rozbudzenia takich chęci życiowych, czyli w leczeniu, takim ludowym leczeniu bezpłodności. Z szafranem też trzeba pamiętać, żeby nie za bardzo przesadzać. Szafran ze względu na własne bardzo silne działanie no nie jest wskazany jego stosowanie, jego zażywanie, mówmy wewnętrznie, w czasie, kiedy kobieta jest w ciąży. No i małym dzieciom, noworodkom też raczej nie podaje się czy kropel, czy wyciągów z szafranu.
Szafran działa też bardzo stymulująco na nasz układ odpornościowy. Jest ziołem rozgrzewającym, stymulującym energetycznie. Szafran łagodzi takie stany zapalne. Wodę szafranową używa się do przemywania takich trudno gojących się ran, które ulegają na przykład owrzodzeniom, jakimś cięższym stanom wtedy, kiedy rany nie chcą się goić. Szafranu używa się, ponieważ szafran ma bardzo silne działanie antybakteryjne i odnawia, wzmacnia odnawianie się tkanek. Szafran jest też stosowany w terapiach snu. W momencie, kiedy mamy problem z zasypianiem, odpowiednie dawkowanie, pomimo tego, że szafran jest pobudzający, to odpowiednie dawkowanie ułatwia nam dobry, regeneracyjny sen. Z kwestii takich bardziej magicznych, szafran, tak jak powiedziałem wcześniej, jest przyprawą, jest ziołem jakby bardzo silnie ochronnym, ale wzmaga też i jasnowidzenie i jakby umożliwia nam łatwiejszy kontakt z naszym wewnętrznym ja. Jesteśmy wtedy bardziej nastawieni na poznawanie tego, co ukryte, tego, co jest w nas. Szafranu można stosować na wiele sposobów. W średniowieczu noszono woreczki szafranowe na szyi celem wzmożenia naszej takiej energii miłości, energii dobrobytu, ale też i ochronnie na wszelkiego rodzaju demony, złe spojrzenia negatywnych ludzi. W starożytnej Persji, Egipcie, no, jest to zioło do tej pory bardzo drogie. Wtedy również no, stać na nie było tylko władców, faraonów i mnichów. Oni używali szafranu w celach jakby obdarowywania bóstw i zaskarbiania sobie ich aprobaty, ich jakby energii, które mogły być później wykorzystywane w sposób dla wszystkich, czyli jakby obłaskawienie bogów właśnie szafranem. Faraonowie zażywali kąpieli właśnie szafranowych. Szafran wrzucano do wanien, do kadzi to może nie takie słowo, ale ogólnie używano do kąpieli właśnie szafranowych, ale łączono go też często z mlekiem, które bardzo dobrze współgra z szafranem, ponieważ szafran świetnie rozpuszcza się w tłuszczach, mleko jest tłuszczem, więc jakby dodatkowe reakcje łagodzące mleka i pobudzające szafranu miały wpływ na ciało zewnętrzne. Zresztą do tej pory używa się tych sposobów. Możemy jak najbardziej wziąć sobie kąpiel taką i oczyszczającą, i regeneracyjną nasze ciało właśnie w mleku i w szafranie. Mówiąc o możliwościach, jakie niesie ze sobą szafran, można wspomnieć tutaj o, jeżeli ktoś z nas lubi, ma na to czas, potrafi zrobić sobie w domu małe spa, no proponuję na przykład w aptece lub u zielarza zakupić sobie dobrą bazę mydlaną lub użyć własnego ulubionego, dobrego mydła. Możemy takie mydło zwiórkować, użyć do tak zwiórkowanego mydła kilkunastu kropli olejku szafranowego, dorzucić kilka świeżych tych pręcików szafranu i w ten sposób zrobić własne mydło szafranowe, którym możemy przemywać twarz, dłonie, całe ciało. On nas świetnie doenergetyzuje, oczyści, ale też i zadziała magicznie, przyciągając do nas dobrobyt, szczególnie dobrobyt miłosny. Chcąc spędzić miły wieczór w towarzystwie sobie bliskiej osoby, możemy uraczyć winem lub właśnie ciepłym mlekiem z odrobiną szafranu. Szafran jest od dawna znanym afrodyzjakiem, wzmaga i libido, i odczuwanie właśnie jeśli chodzi o seksualność. Działa zarówno na mężczyzn, jak i na kobiety. W przypadkach takich bardziej przyziemnych, kiedy jesteśmy przeziębieni, Jak najbardziej możemy popijać sobie herbatkę szafranową, która nas i rozgrzeje, i doda nam takiej energii do samouzdrawiania. Tak jak wcześniej wspomniałem, szafran ma działania właśnie antybakteryjne, które no, wzmagają odporność naszego organizmu. Możemy również w czynieniach magicznych nacierać nasze świece właśnie olejkiem szafranowym, używać kadzideł szafranowych w celu przyciągnięcia dobrobytu, szczęścia. Tutaj jeśli chodzi o szafran, to głównie mówimy o właśnie kwestiach uczuciowych, miłosnych, takich jakby sprzyjających naszemu odczuwaniu i poczuciu dobra i spełnienia. Myślę, że to jedna z najważniejszych rzeczy, które niesie ze sobą szafran. Oczywiście tych właściwości jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Tutaj oczywiście w mojej księdze są zapiski różne, więc widzę już, że zapomniałem powiedzieć o jednym chyba z takich no, najważniejszych. Chodzi o właściwości antynowotworowe, ponieważ, tak jak powiedziałem wcześniej, szafran ma właściwości, ma działanie odnawiające, regenerujące komórki, więc w terapiach onkologicznych wyciąg z szafranu łagodzi jakby i stymuluje wzrost nowych, zdrowych komórek. Więc jego działania w tej kwestii są jak najbardziej bardzo silne, bardzo wskazane i poparte również medycznymi badaniami. To tyle z wiadomości i medycznych, i troszeczkę magicznych. Myślę, że no, siła szafranu jest wielka i warta wykorzystania. Na koniec chciałbym Wam przeczytać wiersz, który lata, lata temu pokazała mi, chyba nawet przysłała z jakąś tam kartką z podróży znajoma, który bardzo mi się spodobał. Jest jak najbardziej na czasie. Krokusy, szafran, Na przedwiośniu jak najbardziej stymuluje nas do działania, no, niesie ze sobą dobrą energię, pozytywną energię. Jest świetnym antydepresantem, więc myślę, że warto naprawdę na wszelaki sposób z niego korzystać. Więc jeżeli pozwolicie, to przeczytam ten wiersz. Jest dosyć krótki, ale taki budujący nas. I jeżeli mogę, to pozwolę sobie, aby ten wiersz był puentą tego dzisiejszego naszego spotkania, wyciągnięciem wniosków i chwilą zastanowienia się nad samym sobą i taką dobrą energią na dziś. Krokus. Krokus, symbol wiosny niewielki, bezbronny, lecz ciągle radosny. Krokus choć mały, to silny być musi, aby swoim blaskiem nas do refleksji zmusić. Krokus, piękno idealne, siła niezmieniona, ze śniegiem wygrywa, troski pokona. Swym światłem przyćmił mnie dziś krokus mały, pozornie delikatny, lecz wspaniały. Postaram się być dzisiaj taki jak ten kwiat, żeby znowu poczuć, że jestem coś wart. Tak jak powiedziałem, wiersz krótki, ale dający taki dobry zastrzyk energii pozytywnej, z małą chwilką zastanowienia. Wykorzystajmy go. To prawda, niewielki, ale silny kwiat. Pozwólmy sobie na tą odrobinę siły do działania, toć wiosna już za progiem. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Życzę Wam właśnie energii, energii do działania i wielkiej miłości. Dziękuję i do zobaczenia w następny wtorek.